Nazywam się Jacek Stalka. Razem z kolegą Michałem Kućmińskim odpowiadamy za wszystko, co dobre i co złe w firmie Sopro. I w tym momencie chcielibyśmy oficjalnie otworzyć, przeciąć wstęgę i poprosić księdza proboszcza o poświęcenie obiektu. Dziękuję bardzo, że przybyliście. Dla nas to duży zaszczyt. Dla nas, dla firmy to jest olbrzymie wydarzenie. Ta inwestycja to coś, nad czym pracowaliśmy kilka lat. Grupa Sopro istnieje od 1985 roku. Wtedy to była część, ta taka mieszanin chemicznych, produktów chemii budowlanej, częścią grupy Dyckerhoff, czyli producent cementowni Dyckerhoff. Grupa Sopro to dzisiaj ponad 250 milionów euro obrotu rocznego. To 7 spółek zapewniających serwis po sprzedaży przede wszystkim i doradztwo ogólnobudowlane w niemal całej Europie.